Dalsza część ocieplania Ducato, drzwi boczne. Zanim założę panel, to tak to wygląda. No nic, no już musiałem tutaj wykańczać wełną, ponieważ no już dalej, gdzie mogłem, to jeszcze dałem piankę PIR, bo ciężko tutaj wejść do tych paneli, przycinać to jest tak żmudna robota w ogóle, takie ocieplenia. Więc no jest wszędzie upchane na maksa, ile mogłem. No nic, no napiszcie, co myślicie o wełnie w tym miejscu. Natomiast tutaj na dole upchałem takie pianki, no, które nie siąkną wody. I to tam jeszcze trochę objechałem pianką od góry. O, tu widzicie, tutaj jest taka piana. Też są takie trudne miejsca. No ale ta piana tutaj jest, nie? Więc wszystko uczciwie tutaj jest dopchnięte jakimś materiałem izolacyjnym. Bo no tu w tych miejscach, no to już jest ten próg, gdzie ta woda gdzieś tutaj może nam schodzić. Też nie jestem pewien, czy to wszystko przetrwa w zimowych warunkach, czy tu jakieś skropliny mi tego wszystkiego nie zamoczą. No nic, najwyżej tu się powyjmuje, tu jakiś dostęp jest, tu jest taki panel dość łatwo, szybko odkręcany. No nic, to tyle w temacie ocieplania drzwi bocznych i tylne drzwi podobnie. O, pokażę, jak tutaj rozwiązałem. Będą też tutaj wstawki, gdzie jest dojście, a na dole też dam jakiś nienamakalny materiał, bo wełna jednak 60 parę złotych za metr sześcienny. Na te drzwi poszło, na te tutaj wstawki tylko prawie 2 kilo, nie? O, może tak półtora kilo może zostało, no półtora kilo, no. Więc jest tutaj co pchać, nie? Do tego wszystkiego. Mogę polecić firmę Izolena. Czekaj, RS Produkty. Izolację z owczej wełny. Fajna w dotyku. I